Szanowni Państwo, już w ten weekend serdecznie zapraszamy wszystkich na obchody 20 Dni Szudziałowa. Będzie to ciekawe wydarzenie kulturalne, artystyczne, sportowe, rekreacyjne, wypoczynkowe. Czeka nas wiele atrakcji, m.in. zawody strzeleckie, zawody w łowieniu ryb, zawody sportowe, tenis, szachy. Proszę Państwa, będzie się działo, będzie ciekawie, będzie wesoło. Serdecznie zapraszamy wszystkich do Szudziałowa. Jedno gwarantuję, pogoda jest zamówiona, będzie wyśmienita, będzie dobra zabawa, będą zespoły muzyczne. Serdecznie zapraszam jako wójt gminy Szudziałowo.
Szanowni Państwo, Gminny Ośrodek Animacji Kultury i Rekreacji w Szudziałowie z okazji 20. jubileuszowych obchodów Dni Szudziałowa zaprasza serdecznie w piątek na otwarty akwen w Poczopku. Odbędą się tam zawody wędkarskie. W sobotę Strzelnica Małego Rycerza w Szudziałowie i zawody strzeleckie. Szkoła Podstawowa w Szudziałowie przygotowała dla nas turniej tenisa stołowego, otwarty turniej szachowy. Na Orliku o godzinie 13 mecz piłki nożnej pomiędzy Komenda Powiatowa Policji w Sokółce a OSP Szudziałowo. Niedziela, już jak tradycyjnie co roku, zaczynamy od nabożeństw w cerkwi w Ostrowiu Północnym o godzinie 9, o godzinie 12 w kościele parafialnym w Szudziałowie. Wtedy przemieszczamy się na Orlik. O godzinie 13:30 zaczynamy od występów scenicznych. O godzinie 14:45 przewidywany jest turniej zakładów pracy, potyczki sołtysów i sołtysek o Puchar Wójta Gminy Szudziałowo. Nasze spotkanie zakończy występ zespołu Fokus. Serdecznie Państwa zapraszamy. Będzie miło, wesoło i przyjemnie.